Pojechałem na Mistrzostwa Polski sam, bez trenera, bo klub nie było stać wtedy na to, żeby trener ze mną pojechał. Czwartą przegrałem też przed czasem z Krzyśkiem Głowackim. Po 8 miesiącach trenowania właśnie.
Czyli w finale Mistrzostw Polski spotkało się przyszłych dwóch mistrzów świata w boksie zawodowym.
Tak jest. Ja zacząłem trenować, miałem 17 lat, później jak miałem 20, przestałem. Złapałem kontuzję, trenowałem też już w Warszawie. Zresztą raz cię nawet widziałem na worku, ale tak bardzo krótko byłeś na tej sali.
I ty byłeś tam?
Byłem, no.
I ty wtedy byłeś tam na tym treningu?
Ja byłem, tak, byłem, ale nie wiem, czemu tak krótko byłeś.
No bo ja trenuję szybko, ale treściwie.
<laughs> W cyferkach, w pomiarach, wszystko się zgadzało, ale jednak głowa nie dojechała i to zresztą mnóstwo moich znajomych, którzy mnie bardzo dobrze znają, mówili, że jak wychodziłem już do ringu, to jak nie ja.
Się zgadzało, ale głowa nie dojechała. Pamiętajcie, że nie ma w stawce pasa WKU. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu na kanale Oryginalne Zero. Dzisiaj gość wyjątkowy, były mistrz świata najbardziej prestiżowej federacji bokserskiej na świecie WBC, Łukasz Różański. Witam Cię, Łukasz.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Chciałem dzisiaj z Tobą porozmawiać o Twojej karierze i najlepiej zacząć od początku, czyli powiedz mi, Łukasz, jak to się zaczęło, że znalazłeś się na sali bokserskiej?
Na sali bokserskiej to tak. Ze sportem związany byłem od dziecka tak naprawdę, jak zacząłem do szkoły gdzieś tam po prostu uczęszczać, no to jak nie koszykówka, to lekka atletyka, to wszystkie sporty, które były.
Piłka nożna? Mniej, mniej.
Też, ale mniej, więcej koszykówka i piłka ręczna, no i lekka atletyka, dużo tam biegania, jakieś tam właśnie rzuty oszczepem, jakąś tam piłeczką, pchnięcie kulą.
A żużel? U was jest sekcja żużlowa od lat Stal Rzeszów.
Tak jest. Żużel jest u nas cały czas, ale no to jak mamy iść od początku, no to ja pochodzę z Czarnej Sędziszowskiej, więc do Rzeszowa dotarłem później sporo, jak miałem 17 lat, jak przyszedłem właśnie do liceum. I no i jak przyszedłem do liceum, to po prostu chciałem pójść na sekcję sportów walki. Najpierw trafiłem na zapasy, ale jakoś nie skleiło i później szukałem właśnie dosyć długo boksu. Trafiłem na sekcję bokserską właśnie w Rzeszowie. Na początku okazało się, że jestem już za stary, bo miałem 17 lat.
Jak zaczynałeś trenować boks, miałeś 17 lat.
17 lat, tak. I nie chcieli mnie wpuścić, ale stwierdzili, że jestem duży, bo miałem wtedy ponad 100 kg.
To na sparring partnera pewnie, że się nadasz, nie?
I tak, i myśleli, że właśnie, że Zobaczą, jak będę się sprawował na tych treningach, ale graliśmy zawsze w koszykówkę na rozgrzewkę, więc jak zobaczyli, jak gram w koszykówkę, zobaczyli, że motorycznie sprawny, więc nada się.
Nada się, nada się, nada się. Mięso armatnie się nada, tak pewnie wtedy myśleli.
Nada się. Tak. No i na trzecim treningu miałem sparring z chłopakiem, który trenował 2,5 roku. Więc sam wiesz, jak to. Nie wiem.
Jak się skończyło, podejrzewam.
W sensie skończyło się tak, że ja byłem tak zdeterminowany, żeby dalej uczęszczać na tą sekcję, że chciałem bardzo dobrze się zaprezentować, żeby mnie nie wyrzucili stamtąd, że na kolejny trening ja się pojawiłem, a on już nie.
<laughs> Ja podejrzewam, ponieważ cała twoja kariera właściwie tak przebiega, że zawsze przed walką mało osób na ciebie stawia, a ty za każdym razem udowadniasz, że się mylili i to taki bardzo spektakularny sposób. Zaraz do tego wszystkiego, Łukasz, wrócimy.
Siema panowie, siema. Dzień dobry, co tu się dzieje?
Proszę pana, ale my tu nagrywamy poważny, poważny program.
Ja tu trening robię.
No to proszę sobie stanąć, bardzo proszę, jest duży.
Ale korzysta pan? Mogę? Mogę? Dzień dobry, dzień dobry. Witam na siłowni, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Proszę sobie stanąć, trenować.
Mogę?
Oczywiście, sport jest dla wszystkich, proszę pana.
A ten pan co tu robi?
No, <laughs> pan siada.
Skąd go znam? Później pana zawołam na chwilę, dobra? Bo ja sobie będę ćwiczył.
Dobra.
Jak będziecie chcieli, ja udostępnię.
Siadaj pan i trenuj.
Dobra, dzięki.
Idziemy dalej.
Ale wy rozmawiacie coś?
Tak jest.
Dobra, to sobie nie przeszkadzacie, ja sobie zrobię trening.
No dobrze, Łukasz. Już wiemy, że wykurzyłeś zawodnika, który 2,5 roku trenował, bo tak bardzo chciałeś w tej sekcji pozostać. Później po latach wielu, wiesz, no ale po latach wielu, wielu tak wykurzyłeś z ringu w ten sposób.
Chciałem się nauczyć bić, wiesz?
Ale powiedz mi, czy ty od samego początku wierzyłeś, albo inaczej, czy ty od samego początku miałeś plany zostać mistrzem świata?
Wiesz co, to tak, od samego początku wiadomo, to długa droga była, to tak człowiek nie sięgał aż tak może. Gdzieś tam w jakimś odległym marzeniu to było, ale też racjonalnie na całą karierę patrzeć i na prowadzenie zawodnika, no to wiadomo, że tyle jest po drodze różnych niespodzianek, że no nawet jeżeli jest się dobrym, to czasami jest po prostu, trzeba mieć też to szczęście, żeby dojść do tego momentu, do tej walki i możliwości oczywiście.
I możliwości, bo wiadomo, że boks jest takim sportem, gdzie również trzeba za sobą silnych ludzi, no.
Tak jest i no na początku to bardziej patrzyłem pod tym kątem, jak najechałem na przykład na pierwsze Mistrzostwa Polski, to chciałem wygrać jedną walkę. Pojechałem na Mistrzostwa Polski sam, bez trenera, bo klub nie było stać wtedy na to, żeby trener ze mną pojechał.
Czyli kolega stał w narożniku jak nauczyciel.
Nie, trener Basiak, świętej pamięci stanął w narożniku, on wtedy trenował w Tarnowie. Spotkaliśmy się w Toruniu właśnie na Mistrzostwach Polski. Tam wygrałem 3 walki przed czasem.
I czwartą przegrałem też przed czasem z Krzyśkiem Głowackim. W finale.
O proszę, o proszę.
Po 8 miesiącach trenowania właśnie.
Czyli w finale Mistrzostw Polski spotkało się przyszłych dwóch mistrzów świata w boksie zawodowym.
Tak jest. I tutaj, no pierwszy raz miałem w ogóle styczność wtedy z leworęcznym zawodnikiem, więc to też dla mnie była nowość.
Słuchaj, ja ci powiem, ja nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, ale tutaj kolega, widzę, pozostaje w formie. Nie wiem, czy on się na ciebie szykuje. Jeżeli tak, to pewnie...
A kto to jest? Z kim rozmawiasz?
No przyjrzyj się.
Łukasz. Ja wiem. Ty obiłeś nam trenera.
Jakiego?
Alberta.
Jakiego?
Alberta?
Alberta.
To trener SFC.
Widziałem.
Albert tu trenuje?
Sosnowski, no.
Ale ma tu nawet swoją sekcję.
Ale teraz gdzieś wyjechał, ale sekcję ma nawet.
No, ale widzisz, Albert się pozbierał i wszystko jest w porządku.
Ta, obiłeś go i wyjechał, wiesz co?
<laughs>
No ładnie.
No, to już dawno,
Wróci.
Albert, wracaj do nas już.
to już dawno.
Łukasz tu zapomniał, może wracać.
Albert ma swoją robotę do zrobienia we frikach. Tam dzisiaj rządzi i dzieli.
Tak.
Słyszałem właśnie, że teraz
<laughs> Rządzi i dzieli. Po dwóch naraz bierze.
swoją odżył po prostu w tych fightach.
Tak.
Odżył i bierze po dwóch naraz.
No to możemy iść we dwóch.
<laughs> Tak.
Albert, następna walka ze mną.
Ja
Nie,
Ja szykuję.
myślę, że dopiero rozkręca i jeszcze
Ale jeszcze Łukasz najpierw.
to jeszcze będzie po trzech naraz, jeszcze będzie po trzech naraz brał.
będzie ich więcej, tak.
Ja idę tylko jeden na jeden.
Pozdrawiam Alberta.
Pan se dalej trenuje,
Pozdrowienia.
Dobrze, ja sobie trenuję.
a my prowadzimy rozmowę. Wielokrotnie, właściwie zawsze, byłeś bardzo niedocenianym zawodnikiem. Powiedz mi, czy w tobie się nie zbierała gdzieś jakaś irytacja, że ty każdą walką, chociażby właśnie mówię o tych teraz takich dużych walkach, no to począwszy właśnie od wspomnianego Alberta Sosnowskiego. Znokautowałeś Alberta, gdzie Albert był murowanym faworytem do zwycięstwa w tej walce. Potem szedłeś po prostu jak taran, wszystkich po kolei, Szpilka, Ugonoh. Za każdym razem nikt na ciebie nie stawiał. Czy ciebie nie irytowało to?
To bardzo często było tak właśnie, że nie stawiali na mnie, ale trochę mnie to motywowało jeszcze bardziej.
A nie było irytacji, że w ciebie nie wierzą?
Nie, wiesz, to tylko garstka ludzi tak naprawdę, tych, którzy mieli dostęp na przykład do wypowiedzi jakichś takich medialnych, ale tak naprawdę wokół mnie ludzie wiedzieli, jak ciężko pracuję i wiedzieli, że
A na przykład gdy już, że to się tak skończy.
być może tak się skończy.
Prawdopodobnie. Że to się ma prawo tak skończyć.
Tak, tak.
Kiedy przyszedł taki moment, kiedy wiedziałeś już, że stać cię na zdobycie Mistrzostwa Świata w boksie?
Wiesz co, tak od samego jakby, no od samego początku. To też taka była historia, że ja zacząłem trenować, miałem 17 lat, później jak miałem 20, przestałem, złapałem kontuzję, trenowałem też już w Warszawie. Zresztą raz cię nawet widziałem na worku, ale tak bardzo krótko byłeś na tej sali, gdzieś tam w nokaucie.
Tak. I ty byłeś tam?
Byłem, no.
I ty wtedy byłeś tam na tym treningu?
Ja byłem, tak, byłem, ale nie wiem, czemu tak krótko byłeś.
No bo ja trenuję szybko, ale treściwie. <laughs>
<laughs> No i wiesz, ja tam trenowałem rok czasu prawie. Jeździłem właśnie z Dawidem Kosteckim na treningi z Rzeszowa i wiesz, później złapałem kontuzję i stwierdziłem, że to już jest tyle, koniec, nie będę trenował.
Aha.
Wróciłem do Rzeszowa, poszedłem na studia. I jakby zapomniałem o tym, że w ogóle chciałem być pięściarzem.
No a kiedy powróciła?
Ale skończyłem studia, zaczęliśmy trenować tam z moim takim przyjacielem Rafałem Kaliszem i on złapał już trochę tego jakby tej techniki.
Kiedy powróciła ta wena?
Zrobiliśmy taką lekką zabawę jako sparring i on mówi, wiesz co, spróbuj jeszcze raz, ja ci pomogę, pomogę ci to wszystko jakby, pomogę ci finansowo i spróbuj, zobaczymy, bo mówi, ja widzę,
Potencjał.
że możesz dużo zdobyć. No i tak to się wszystko odrodziło. Zaczęliśmy właśnie takimi treningami, później rok czasu wróciłem do boksu olimpijskiego. Zawsze chciałem zdobyć złote rękawice, bo jak byłem takim małym dzieciakiem, to każdy mówił, że złote rękawice to jest super, super trofeum takie, które każdy powinien mieć.
Trofeum. Każdy szanujący się pięściarz. Bokser właściwie, bokser.
Więc zdobyłem dwa razy i byłem też we Francji na takim turnieju międzynarodowym. Tam też wygrałem dwie walki przed czasem, trzecią przegrałem na punkty z miejscowym zawodnikiem. Teraz nawet o nim słyszałem właśnie na olimpiadzie. Nie na tej, tylko na poprzedniej. Zawiesili go za coś tam właśnie, za jakiś faul i zszedł z ringu. Aliew, Muchat Aliew. Tak, jak dobrze pamiętam.
Ale to co to był za faul, że go zawiesili?
Nie wiem, coś tam było.
Coś jakieś bardzo brutalne.
Z Fraserem Clarkiem miał o medal chyba walkę jakoś tak. <clears throat> No i po tych jakby kilku tam walkach w boksie olimpijskim stwierdziliśmy, byliśmy też u Przemka Saletyna, twojego znajomego,
O to też cię chciałem zapytać, bo ja pamiętam cię, to było chyba przed walką z Adamkiem.
na sparingach tak, i właśnie i po tym spotkaniu, po tych sparingach stwierdziłem, że to już jest czas, no bo też tak naprawdę miałem 29 lat, więc raczej to już do najmłodszych nie należałem.
I mieliście sesję. Znaczy na wagę ciężką to jeszcze nie był, ale to był taki odpowiedni wiek na wagę ciężką.
Wolałbym troszkę wcześniej, ale oczywiście no, było jak było. Zaczęliśmy w wieku 29 lat, no i po 8 latach zdobyłem Mistrzostwo Świata.
No i teraz chciałem cię właśnie zapytać o tą samą walkę.
Więc nie tak źle.
Powiedz mi, czy gdy już dowiedziałeś się, Że odbędzie się walka o tytuł Mistrza Świata. To było po tej wygranej z Arturem Szpilką w Rzeszowie.
Czy cel był taki nasz po prostu, że właśnie chcieliśmy dojść do walki o Mistrzostwo Świata.
Ale już na przykład
Co by w tej walce się działo, to oczywiście wszystko w moich rękach. Oczywiście na pewno też jak woziłeś tutaj Alena Babicza samochodem przed walką, tak się w sumie zastanawiałem, co jest, kurczę, przecież się znamy z Marcinem, jak to tak?
Nie? <laughs>
Ale to już chyba go napocząłeś wtedy tam <laughs> w tym samochodzie.
To bo nie, to <laughs> lekko był naruszony już, wyszedł już naruszony. <laughs> Na pewno, słuchaj, mentalnie, na pewno mentalnie.
Nie uniósł, nie uniósł.
Nie uniósł presji. <laughs> Słuchaj, w każdym bądź razie starałem mu się bardzo delikatnie przekazać taką wiedzę, że
Ja nie wiem, czy to tak delikatnie było.
z naszym Łukaszem Różańskim po prostu nie ma żartów. No. Być może faktycznie nie uniósł tego. Ale teraz tak, już
Ale tak teraz tak jeszcze chciałem zapytać się, jak to się stało, że ty go woziłeś?
wiesz co, akurat byłem na konferencji.
Miałeś... No ja rozumiem, że byłeś, no ale...
No i wtedy
A skąd się to, kto cię zaprosił na konferencję? Bo ta konferencja była taka bardzo szybka.
Andrzej Wasilewski. Nie, zaprosił mnie Andrzej Wasilewski.
Ja sam się dowiedziałem chyba dzień przed konferencją, czy dwa, że będzie właśnie w Warszawie.
Ja też. Ja też. Ja też. Zaprosił mnie Andrzej Wasilewski. Byłem wtedy świeżo po zwycięstwie nad Pawłem Jóźwiakiem. Moje nazwisko po raz kolejny wróciło, wiesz, do takiego prime'u medialnego.
Medialnego.
I myślę, że to był dobry pomysł na to, żeby ludziom pokazać, szerszej publiczności pokazać, że taka walka niebawem się odbywa. A to, że Babicza zabrałem z tej konferencji do telewizji, to był bardziej taki gag, bo jak widziałeś, czekał tam Michał Koper na ten nasz wjazd i to chyba chodziło tylko o to, żeby...
Czyli show.
To było takie puszczenie oka do kibiców. To było takie puszczenie oka do kibiców, a jednocześnie chodziło mi o to, żeby go rozpracować.
Rozumiem właśnie, bo tak się zastanawiałem.
<laughs>
A nie mieliśmy okazji o tym porozmawiać, więc dlatego pytam.
No to pierwszy raz o tym rozmawiamy.
Tak.
Na pewno nie było żadnych niecnych zamiarów, Łukasz. Ja zawsze kibicuję swoim.
No słuchaj, wyszło jak wyszło.
Słuchaj, ale poza tym ta rozmowa, przebieg tej rozmowy jasno pokazywał, że starałem mu się wykazać, że jesteś bardzo niebezpiecznym zawodnikiem, więc jeżeli mu choć troszeczkę wszedłem do głowy, to się z tego bardzo, bardzo cieszę.
Jak coś, to wyszło jak wyszło. Naprawdę.
Ale kontynuując temat tej walki, czy ty już przed walką...
Ale jeszcze przepraszam, później miałem jakieś zarzuty, widziałem gdzieś tam medialnie.
<laughs> Że był źle potraktowany.
Co do kibiców, to nie wiem, czy to twoja sprawka, czy...
Słuchaj, nie wiem, być może za szybko jechałem. Nie wiem, o co mu chodziło, ale miał zarzuty, że został źle potraktowany w Polsce. Znaczy, na pewno został źle potraktowany przez ciebie, bo został jak chyba nigdy wcześniej, to się zgodzę. Czy przeze mnie został źle potraktowany?
No był niepokonany, więc nie wiem, jak tam wcześniej był.
No, to prawda, a wcześniej wygrywał z naszym Balskim.
Z Adamem Balskim, tak.
Z Adamem Balskim przecież wygrywał, prawda? Słuchaj, no ja uważam, że został potraktowany przez polskich kibiców bardzo gościnnie. Mówię teraz zupełnie już bez żartów. Podwożony Rolls Royce'em pod telewizję.
Ja też tak uważam, był lepiej traktowany, tak jak tutaj przyjechałem na konferencję, jak ja.
Ale ja tak, ale tak, no bo to był, wiesz, no bo właśnie wszyscy chcieli na siłę pokazać, tak, polską gościnność.
Polską gościnność.
A on po tym wszystkim, po tym wpidolu, zupełnie chyba zapomniał o tym, jak go tu ludzie przywitali. On był tutaj bardzo serdecznie przywitany.
Tak jest.
Natomiast bardzo przykre i smutne to było, natomiast to było małe. Dlatego, bo on, wydaje mi się, po prostu chciał za wszelką cenę jakoś wytłumaczyć tą swoją porażkę. No nie wiedział jak, no to zaczął zganiać, że ludzie go źle traktowali. Jeszcze brakowało tylko kolejnego etapu tych rozmów, że jeszcze go ktoś podtruł, no. Bo no tak, no takie gadał głupoty, no. Więc nie potrafił się chyba pogodzić z tą porażką, nie zakładał tej porażki, też kawał chłopa, niepokonany zawodnik i to był kolejny ten, który cię nie docenił. Ale powiedz mi, Łukasz, czy ty już przed walką z Arturem Szpilką wiedziałeś, że jest szansa walki o tytuł?
Jeżeli właśnie no zakładałem, że wygram tą walkę, to nie wiedziałem gdzie, ale wiedziałem, że jest taka dosyć duża szansa, że mogę zawalczyć o pas. Dlatego między innymi też jakby czekałem na tą walkę z Oscarem Rivasem, robiłem niższą kategorię wagową, bo to też nie było dla mnie wcale jakieś komfortowe, więc no tak, wiedziałem.
No dobrze, a powiedz mi teraz jeszcze, wracając do walki z Arturem, ta sytuacja z face to face, to takie, no bardzo bym powiedział, ostre face to face między wami, łącznie z jakimiś tam lekkimi rękoczynami. Czy to miało wpływ później na twoją postawę w ringu?
Czy chyba byłem bardzo taki zdenerwowany i za bardzo chciałem. I no też nie.
No bo pierwszy na deski posłał cię Artur.
Tak, pierwszy raz na deskach byłem, więc w zawodowej karierze, więc no coś nowego, ale szybko się pozbierałem, bo tak naprawdę to nie był taki silny cios, który mnie zamroczył.
Czyli źle na nogach też stałeś, nie?
Byłem akurat w momencie ataku, trochę noga była w górze i tak,
Czyli no tak właśnie o tym mówię, że nogi zostały z przodu i tyle.
no i po prostu spadłem na tyłek. Ale to też coś nowego, nowe doświadczenie, żeby wstać, żeby się ogarnąć i wygrać później. Nie?
No, sama walka spektakularna, bardzo widowiskowa, ja byłem tam.
I mało tego, pełniłem tam rolę pierwszy raz ring announcera tych walk <laughs> boksersko-frikowych, więc to kolejne moje nowe doświadczenie.
Akurat nie miałem okazji cię posłuchać.
Aczkolwiek nie, może dobrze, <laughs> bo byś się tylko może rozproszył. Natomiast było to bardzo ciekawe. Natomiast sama gala, pamiętam, była piękna. No to ten doping, jaki ci dała publiczność twoja rzeszowska, był po prostu niesamowity. To było jak w kotle czarownic.
Tu trzeba podkreślić, że zawsze w Rzeszowie właśnie jakby duże walki, to był komplet kibiców i ten doping mnie niósł maksymalnie jak się dało. No chociaż w ostatniej walce trochę mnie nie było, o tak powiem, nie?
No dobrze, no ale to zaraz zaczniemy rozmowę o tej ostatniej walce. Ja mam takie pytanie właśnie po zdobyciu tytułu. Jesteś mistrzem świata i masz prawo rozdawać karty. I teraz wziąłeś, bo to była dobrowolna obrona, wziąłeś najtrudniejszego rywala, jakiego sobie można było wyobrazić. Mogłeś wziąć trzech innych. Co spowodowało, tak szczerze Łukasz, czy to była po prostu, czy ta presja czasu, że nie masz czasu, że chcesz po prostu z najlepszymi od razu ich wykosić wszystkich, czy taka droga trochę na skróty, żeby wszystkim udowodnić, no wziąłeś najtrudniejszego rywala. Dlaczego na to się zdecydowałeś? Przypomnę, w dobrowolnej obronie.
Sytuacja była taka, że tak naprawdę w lipcu 2023 roku dowiedziałem się, że mogę zaboksować w Arabii Saudyjskiej z Badou Jackiem. Wziąłem się szybko do treningów, oczywiście po tej wygranej z Babiczem i miałem być gotowy na koniec października, więc był dobry czas na to. Trenowaliśmy ostro do połowy chyba września jakoś tak, bo wtedy się dowiedziałem, że już jest jakaś tam znak zapytania, czy ta walka będzie w tym terminie, czy nie będzie w innym. I znowu przełożyli właśnie z końca października przełożyli na połowę listopada tą walkę, później dalej, później dalej. I ja tak nie wiedziałem, trenować, nie trenować, odpuścić, dalej trenować. No wiesz, a sam wiesz doskonale, że przez pół roku jak trenujesz na full, to się nie da.
Nie da się osiągnąć wówczas formy takiej szczytowej, jeżeli jesteś po takich dużych obciążeniach, zgadza się.
To się nie da, tak. No i ja tak naprawdę jeszcze taką cichą nadzieję miałem, że w styczniu lub lutym na właśnie gali Usyk Fury będę mógł zawalczyć, ale tak naprawdę dopiero gdzieś chyba w połowie stycznia się to rozjechało całkowicie. I ja do połowy stycznia byłem cały czas w treningach takich mocnych. Później miałem tam może, nie wiem, tydzień, dwa jakiegoś takiego luzu, bo też nie wiedziałem, co wskoczy dalej, bo już tyle czekałem na tą walkę, że No, ciężko było po prostu.
Po prostu chciałeś za wszelką cenę boksować.
Chciałem wejść do ringu po prostu i zaboksować, bo też jakby umówmy się, no ja też młodszy nie jestem.
No zgadza się. Poza tym też trzeba utrzymać rodzinę i to też trzeba sobie powiedzieć jasno, prawda?
Oczywiście. I później okazało się właśnie, że jest szansa walki w dobrowolnej obronie. Zaproponowałem cztery, tak jak regulamin mówi, zaproponowałem cztery nazwiska z 15 WBC, ale nie było zgody na to, więc tylko była zgoda na Okoliego, więc ja nie będę, no chciałem walczyć i wziąłem Okoliego, no po prostu.
Więc wziąć Okoliego. Jasne. Łukasz, z perspektywy czasu, bo już minęło troszkę czasu, bo w emocjach ciężko jest takie rzeczy oceniać. Co w tej walce nie zagrało?
Znaczy,
Wedle twojej opinii.
już jakby też sporo czasu minęło i uważam, że no, trudny czas miałem w swojej karierze wtedy, ze względu na to, że no, narodził mi się syn 6 tygodni przed walką. Czytałem też różnych później kilka artykułów na ten temat. Sportowcy dopiero po 4-6 miesiącach powinni
Po takich sytuacjach.
stanąć do rywalizacji sportowej, a nie tak na gorąco od razu. Tym bardziej, że ja byłem cały czas na miejscu właśnie z dzieckiem.
No więc o regularnym śnie nie było mowy. Ja też mam córkę, bo ja wiem o czym mówimy.
Już nie mówimy o śnie, nawet tylko o koncentracji na treningach. Później o koncentracji na walce. Wszystko jakby w cyferkach, w pomiarach, wszystko się zgadzało, ale jednak głowa nie dojechała i to zresztą mnóstwo moich znajomych, którzy mnie bardzo dobrze znają, mówili, że jak wychodziłem już do ringu, to jak nie ja.
Się zgadzało, ale głowa nie dojechała. No więc ja ci chcę powiedzieć, jeżeli cię to w ogóle interesuje, jaka jest moja ocena.
Dawaj.
Uważam doskonale, tak samo jak ty, że głowa nie dojechała. To było widać od pierwszej sekundy i powiem ci dlaczego. Bo w swoim naturalnym odruchu powinieneś od razu do niego doskoczyć, skrócić dystans. Ty natomiast stanąłeś w jego dystansie i po prostu chwilę poczekałeś. A każda sekunda czekania na jakąkolwiek reakcję w takim dystansie Okoliego, to było po prostu chodzenie po polu minowym.
Wiesz co, zgadza się, zgadza się. Ja oczywiście tam próbowałem jakoś może z raz, dwa właśnie wejść przez dwa lewe proste w ten dystans, z tego dystansu w ten półdystans. Ale oczywiście jak on tak, ja dwa lewe, a on się odchylił, to jeszcze było 30 centymetrów, to jest jedna sprawa.
No tak. Szalenie niewygodny rywal.
Druga sprawa, trafił mnie w pierwszych tam ciosach gdzieś właśnie przy moich dwóch lewych taką kontrą prawą w tył głowy. Też ja jakby nie mam pretensji, bo pewnie bym to samo zrobił, ale właśnie wtedy trochę też mam pretensje do siebie tak bardziej, że skupiałem się na sędzim, Żeby zwrócił uwagę po prostu na czystą, czystą walkę, ale to wiesz, jak to wiesz, zresztą sam wiesz, jak to w walce jest, to jest stryk palcem i dziękuję, już jest...
Takie rzeczy się zdarzają. Takie rzeczy się zdarzają. Tak. Każdy sędzia tuż przed rozpoczęciem mówi protect yourself, czyli masz się bronić sam, a nie patrzeć na reakcję sędziego, prawda?
Się bronić, tak jest, oczywiście. Nie, to się zgadza, no ale wiesz, o co chodzi, no to trochę takie rozkojarzenie i wydaje mi się, że to nie zagrało, bo tak naprawdę w dwie strony, on mnie trafił, jak ja bym go trafił, mogłoby być tak samo, więc to tutaj
Zgadza się. Znaczy inaczej, ja to oceniam tak po prostu, dałeś mu możliwość, bo stając w dystansie z Okolim, to jest po prostu
wykorzystał to oczywiście, no bardzo dobry zawodnik, to też tutaj musi podkreślić, że trudniejszej opcji ja nie miałem do wzięcia, bo uważam, że Okoli jest dużo trudniejszą opcją jak Larena do walki, także...
no jeden z najlepszych na świecie, no to nie ma w ogóle... Łukasz, boks jest takim niewdzięcznym sportem, jeśli chodzi o porażki, że tutaj nie chodzi tylko o wynik przegrana, tylko tutaj chodzi o to, że ludzie po prostu, no człowiek zostaje pobity na oczach ludzi. I to jest to, bo siatkarze przegrają w piłkę, schodzą, tam się nikomu nic nie stało, nikt nie dostał w głowę. Ten sport takim, jakim jest boks, jest przede wszystkim najbardziej niebezpieczny, bo wszystko idzie niemalże na głowę. A po drugie jest bardzo, właśnie po porażkach bardzo niewdzięczny. Leje się zawsze dużo hejtu. Nie wiadomo dlaczego, bo tyle walk wygrałeś, to przecież była twoja pierwsza porażka.
Czy no tak, no moje walki tak samo się kończyły wcześniej w drugą stronę, więc tutaj tak, pierwsza porażka,
Tak, ale to była pierwsza porażka. A zauważ, że później tych opinii takich, no to można się było spodziewać.
ale
Czemu nie mówili tego przed?
nie wiem, czy widziałeś, czy oglądałeś po walce, jak się zachowała publika w Rzeszowie, której serdecznie dziękuję jeszcze raz.
Nie, no publika to była klasa.
Wszyscy zostali, nie wyszli z hali po przegranej, tylko po prostu zostali i podziękowałem im po walce, że zostali i to było bardzo miłe, że właśnie nie zostawili mnie, tylko po prostu owacja na stojąco.
Tak, tak. Tak, i tutaj trzeba podkreślić, że na swoich kibiców możesz zawsze liczyć i to było piękne.
Także zawsze liczyć, tak jest.
Dobrze, Łukasz, i już na koniec. Jakie plany?
Jakie plany? No tutaj się wszystko okaże. Na razie jestem po operacji właśnie łokcia, który mi doskwierał dosyć już długi czas i stwierdziłem, że teraz jest czas na to, żeby to naprawić. Jeżeli mam dalej kontynuować swoją karierę, wyciągnęli mi 5 kawałków odłamków kości, więc już teraz mogę zginać i prostować normalnie rękę.
Ale już czujesz, że jest lepiej? Już?
Tak, już jest lepiej, no ale to jest dopiero 6. tydzień po operacji.
A trenujesz?
Już zaczynam, także już mogę.
Bo wiesz, że kibice by nam nie podarowali, jakbyśmy nie stoczyli sparingu mistrz WKU z mistrzem Schwarznik.
Właśnie ja tutaj chciałem teraz podnieść, bo ja ci już proponowałem wcześniej, że ja mam pas, ty też masz pas, a mnie ten twój pas się naprawdę mnie interesuje, więc <laughs> czemu nie możemy tego?
Walkę o tytuł, o pas, tak. Tak. Rzućmy na szale. Słuchaj, jestem przekonany, że Clout MMA, Fame MMA z przyjemnością by taką walkę zorganizowali. O piękny biały pas WKU.
Ja mnie tylko interesuje o pas walka.
Tylko walka o pas.
Tylko walka o pas i właśnie o ten biały.
Tak jest.
Bo bardzo, bardzo mi się podoba.
Słuchajcie, no więc dzisiaj, no kto wie, może dam się skusić na mały przedsmaczek. Wszystko zaraz zobaczycie w dalszej części odcinka. Czyli Łukasz, wracasz po kontuzji?
Wracam po kontuzji, mam nadzieję, że gdzieś pod koniec roku stoczę walkę na powrót, a nowy rok zobaczymy, co przyniesie. Może jeszcze się uda zaboksować o kolejny pas.
I tego ci, Łukasz, serdecznie życzymy, łącznie tutaj z naszym trenerem, właściwie nie wiem,
Trenującym trenerem.
trenującym trenerem, uczestnikiem tego odcinka, Leszkiem Grzybem. Leszek, rozumiem, że jesteś gotowy na sparring z mistrzem.
Oczywiście, cały czas.
Zawsze i wszędzie. To bardzo dobrze.
Motywowałem się słuchając was cały czas.
Bardzo się cieszę, że cię poczucie humoru nie opuszcza.
Ale za dużo wygranych ma, trochę się boję, ale...
Bardzo się cieszę, że cię poczucie humoru nie opuszcza.
Wiesz, teraz mam lewą rękę prawie wyłączoną, więc to jest tak, wiesz, jest szansa, jest szansa.
Także no, na pół gwizdka, jest szansa, jest szansa.
Na pół gwizdka mnie znokautuje. <laughs> Na pół gwizdka wrócę do domu.
Bardzo wam dziękujemy za uwagę, pozdrawiamy was serdecznie. Cześć.
Dziękuję.
Łukaszowi tarczę trzymam, matko. Stara mi nie uwierzy.
No. Pamiętajcie, że nie ma w stawce pasa WKU, żeby potem nie było.
Jest pas SSC.
Dziękuję bardzo, mistrzu.